Dzień dobry, mamy dzisiaj paczuszkę z Ikei. Przed chwilą właśnie był kurier z dostawą. Jest też większa paczka, gdzie jest mój nowy regał, którym się mega jaram, ale to już później rozpakujemy pewnie z Kubą, a tutaj przyszły nieco drobniejsze rzeczy i robimy oczywiście unboxing z Rubinkiem. Co tam, maluchu? Ok, już teraz widzę, że wzięłam złą rzecz. Myślałam, że biorę pojemniki szklane, a wychodzi na to, że to są plastikowe. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że już bez większych rozczarowań. Z drobnych rzeczy wzięłam sobie jeszcze dzbanek do herbaty, taki po prostu z zaparzaczem, bo nie mam czegoś takiego, mam same takie, wiecie, dzbanki na chłodne napoje. Dzbanek. A zbliża się jesień, wiadomo, wiecie jak jest, czas jesieniarski, trzeba mieć dzban na herbatę. Kolejna porcja pojemników, takich mniejszych, tym razem już trafiłam, że są to pojemniki szklane. To są takie pojemniki do e, mięsa Rubina. Bo porcje podrobów, wątróbki, serc są u niego drobne, są niewielkim elementem w całej diecie jego dziennej, e, więc potrzebuję po prostu takich mniejszych opakowań, żeby je pomrozić, żeby nie musieć mrozić jednocześnie porcji kilkudniowej. Wzięłam też taką niebieską mm, welurową poduchę. To jest taki bardzo gładki welur. I jest ona niebieska nie bez powodu. <laughs> Wszystkiego dowiecie się jeszcze w dalszej części odcinka, kiedy już właśnie rozpakujemy nasz nowy regał. Dobry pies. Czy tak właśnie wygląda raj? Jak wspominałam w ostatnim vlogu, zdecydowaliśmy się samodzielnie szykować Rubinowi jedzenie. Odkąd tylko przygarnęliśmy go do domu, widzieliśmy, że prędzej czy później będziemy przechodzić na dietę barf. Jednak do gotowania mięsa zmusiły nas jego problemy jelitowe. Odezwałam się do dietetyczki zwierzęcej Aleksandry Tymowicz, której profil oznaczam Wam na dole i jesteśmy z tej współpracy naprawdę bardzo zadowoleni. Oczywiście koszty, które w związku z tym ponieśliśmy, były dość spore. Wizyta u dietetyczki z miesięczną opieką, konkretne badania krwi i kału trochę nas wyniosły, ale zdecydowanie było warto. Odkąd wprowadziliśmy dietę eliminacyjną, Rubin odpukać ani razu nie miał biegunki, co wcześniej było u niego wręcz codziennością. Do tego częstotliwość załatwiania się z czterech pięciu kup dziennie spadła do jednej, maksymalnie dwóch i on sam wydaje się być nieco spokojniejszy. Niestety ewentualności gotowania psów w domu nie przewidzieliśmy podczas wybierania lodówki. Nasza zamrażarka jest wręcz śmiesznie mała, a teraz jest już właściwie w dziewięćdziesięciu procentach oddana psu. Dlatego jestem w stanie przygotować mu jedzenie zaledwie na tydzień, maksymalnie półtora w przód, bo większa liczba pojemników po prostu by się tutaj nie zmieściła. Zdaję sobie sprawę, że niektórzy mrożą jedzenie w woreczkach i wyobrażam sobie, że wtedy faktycznie może tam sporo wyjść, ale ja jednak jestem fanką szklanych pojemników, szczególnie, że przeraża mnie wizja mycia tych woreczków. No way.
W środę z rana ruszyłam do Warszawy, gdzie czekało mnie parę spotkań. Po pierwsze lunch na evencie szwedzkiej marki sweed, na którym omawiane były ich nowości, serum do skóry głowy w, uwaga, rolonie i płatki pod oczy. A później czekał mnie call z właścicielką agencji, której jestem częścią, i obiad w przemiłym towarzystwie mojej menedżerki Emi. Jadłam tam same dobroci, coś a la lasagna i oczywiście deserek tiramisu. Fantastyczna rzecz.
Może będzie to oklepany tekst, ale nie ma to jak w domu.
Włosy spięte, odgarnięte, czyli mamy idealne warunki do tego, żeby zrobić demakijaż. Teraz testuję sobie serię od A A dla cery mieszanej, tłustej i skłonnej do niedoskonałości. Mamy tutaj olejek hydrofilowy, oczyszczający i żel do mycia twarzy. Ten olejek spoko domywa makijaż, chciałam powiedzieć demakijaż, ale jego minusem jest to, że robi trochę mgłę na oczach. O, i sprawdzimy sobie przy okazji, jak radzi sobie z wodoodpornym tuszem. Dzisiaj nakładałam po raz pierwszy tusz Yorkaja i bardzo dobrze mi się sprawdził. Szczególnie biorąc pod uwagę to, jak łzawiło mi dzisiaj lewe oko. Miałam po prostu jakiś dramat. Zazwyczaj jak jedę do Warszawy, biorę ze sobą kosmetyczkę i maluję się w pociągu. Dzisiaj stwierdziłam, że nie chce mi się dźwigać bagażu, wezmę tylko torebkę i, i po prostu pomaluję się przed wyjściem. Ale już w trakcie jazdy do Warszawy miałam po prostu drugie oko zrobione z łez, już taką, wiecie, wydrążoną dziurę w makijażu, plus mega piekącą skórę pod okiem właśnie i taką mokrą. Nie wiem, myślę, że to był miks dzisiejszego słońca i wiatru. Chociaż z rana nie był on aż taki hardkorowy, więc nie wiem, co mnie aż tak złapało. Ale na evencie też gadałam z jedną dziewczyną, że nie jestem w tym sama, że ona też dzisiaj mocno łzawiła, mocno leciało jej z nosa, więc coś ewidentnie wisiało w powietrzu. Okej, średnio cokolwiek widzę. Yy, przepłukałam sobie twarz tak pierwszy raz. Teraz będę dwa razy używać tego żelu oczyszczającego. Jak widać, moje uszy wyskoczyły już poza opaskę, ale lecimy dalej. Żel jest na pewno mocniej perfumowany niż olejek. Przy olejku za bardzo nie czuję zapachu. Jest też dosyć rzadki, gorzki, jak mydło. I mam wrażenie, że potrzebuję go trochę, żeby faktycznie pokryć całą twarz. Albo może, żeby pokryć twarz tak, żeby było mi komfortowo, żebym czuła taki mocny poślizg. Jego plusem na pewno jest to, że w ogóle nie pozostawia tutaj uczucia ściągnięcia. Trochę się tego obawiałam, że będzie tak mm, Dawał efekt takiej piszczącej cery, z racji, że jest przeznaczony do cery trądzikowej, tłustej, mieszanej, ale nic takiego nie ma miejsca i używam go też z powodzeniem rano. No i dobra, czerwienią mojej twarzy się nie przejmujcie, bo to jest normalna reakcja, kiedy po prostu jest dotykana, jest myta, cokolwiek jest przy niej robione. I może jestem dziwna, ale ja najpierw wykonuję demakijaż, a dopiero później biorę prysznic i po prysznicu przechodzę do pielęgnacji. Dajcie znać, czy też tak macie, czy może robicie wszystko pod prysznicem. Ja nie jestem w stanie tego zrobić, bo prysznice lubię ciepłe, nie jakieś gorące, ale styl ciepłe. I każda temperatura, która jest komfortowo ciepła dla mojego ciała, jest niekomfortowo gorąca dla mojej twarzy i od razu mi ją podrażnia. Może jestem w tym jedyna, a może nie. Dajcie znać w komentarzach, zrobimy sobie taką małą ankietkę. Więc teraz szybki prysznic i wracam do pielęgnacji. Ok, jestem już wyprysznicowana i dzisiaj czuję, że potrzebuję mocnego otulenia. Zaczynam sobie od emulsyjnego primera tonizującego do skóry ultrawrażliwej. Dzisiejsza pielęgnacja jest w całości basic labowa. Nie jest to współpraca, ale po prostu kocham te produkty i jest to jedna z moich ukochanych marek, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy. A ten tonik dla cery ultrawrażliwej jest absolutnie cudowny. Jedyne co, to zmieniłabym w nim formę podania, bo jest to po prostu bardzo gęściutki, taki mleczny tonik. I mamy tutaj do czynienia z atomizerem, który po prostu no nie jest taki przyjemny, nie jest taka mgiełka delikatna jak przy wodnych tonikach. No tylko właśnie tak bardziej sikająca forma, więc ja sobie lubię, jeśli już, wyciskać na dłoń, więc w moim przypadku tak czy siak bez sensu jest ten atomizer. I trochę sobie dzisiaj tej pielęgnacji nabuduję. Teraz kładę trehalozowy krem przywracający równowagę. On jest taki leciutki, w dni, kiedy potrzebuję czegoś naprawdę delikatnego, wystarcza mi sam on, ale właśnie kiedy chcę zrobić sobie taką bogatszą pielęgnację, to jadę z nim jak z serum. A po trehalozie wlatują jeszcze ceramidki, ceramidowy krem regenerujący. Też daję sobie taką grubszą warstwę, wiecie, ja przed snem nie przejmuję się tym, czy mam odpowiednio rozsmarowany ten krem, czy nie mam jakichś białych śladów, bo zależy mi na tym, żeby po prostu skóra miała taki otulający pielęgnacją kocyk przez całą noc. I tak właśnie otulona pielęgnacją jestem gotowa na herbatkę i nadrabianie hotelu Paradise. Moje kalosze są zakupem tego roku. Po zimowej i wiosennej chlupie czekałam mocno na suche lato, które okazało się niezwykłym zawodem. Nawet jeśli nie padało za dnia, to i tak bardzo często zdarzały się deszczowe noce, a ja zmieniałam skarpetki kilka razy dziennie, bo wszystkie buty na spacerach mi przemakały. Odkąd mam kalosze, jestem w niebie. Co prawda mogłam chyba postawić na wodery, <laughs> bo uda dalej mam mokre po chodzeniu w wysokich chaszczach, ale przynajmniej nie muszę bać się o jezioro w butach. Postawiłam na kalosze z działu jeździeckiego z Decathlonu i wszystko byłoby super, gdyby nie to, że musiałam wziąć dwa rozmiary większe, żeby łydki swobodnie mi do nich wchodziły. A nawet ich nie ćwiczę, po prostu z natury mam je bardziej umięśnione.
Po siłowni przeżyłam jeden z większych meltdownów tego roku. Nie będę Wam tutaj streszczać powodów, po prostu odpuściłam nagrywanie, wyłączyłam powiadomienia i skupiłam się po prostu na chillowaniu w domu. Oczywiście w bardzo miłym towarzystwie.
Co tu mamy? Czy to się nagrywa coś? Ej no! A, nagrywa się stopa!
Story time Adusi.
O Jezu. Byłam w Lidelku pod na szybkie zakupki. No i oddawałam butelki, bo zawsze oddaję butelki, prawda? Bo kocham promocję, więc złoty sześćdziesiąt to jest naprawdę duża promocja dla mnie. <laughs> I, no i tam są te kupony. Poszłam do kasy samoobsługowej, skasowałam się i zeskanowałam sobie ten kuponik i musiałam go wrzucić do tej wrzutni.
No.
I tam w tej wrzutni już było trochę tych kuponików i miałam taką sytuację raz chyba też z tobą w ogóle na Tuwima w Lidlu, że wrzuciłam, a było ciasno tam, w sensie było dużo tych kuponów i jakby ten czujnik nie poczuł, że ja ten kupon wrzuciłam.
Że nie złapało tego? Mhm. Mhm.
Więc wiedziałam już, że bywają takie sytuacje, więc uznałam, że muszę to tak dość intensywnie tam wcisnąć, żeby to zostało poczute, więc chciałam to dopchać. I okazuje się, że ta szparka, do której wrzucasz, ona jest metalowa i nie jest w ogóle niczym zabezpieczona, jest po prostu tak na, na ostro y, ucięte, nie jest w ogóle zeszlifowane.
Aha.
I ja tak szurając paluchem po tym, żeby to, w, tak, żeby wsadzić ten kupon, po prostu sobie rozcięłam palec.
Ucięłaś sobie go całego. O.
Ale wiesz, no po prostu poczułam ała i czekam na panią, bo i tak mi się coś tam zaświeciło, że chyba coś z chlebem, nie ten chleb wybrałam.
No. No, no.
No i czekam, nie? I tam miga mi. A to było po siedemnastej, więc było dużo ludzi, były duże kolejki, bla, bla, bla. E, no chwilę musiałam poczekać i tak sobie przyciskam ten palec, żeby mi tam za mocno nie krwawiło. I tak się rozglądam, jeszcze patrzę, czy chusteczki są. Wokół nie ma w ogóle ani chusteczek, ani plastrów, nic do odkażania.
Mhm.
Były tylko jakieś takie chusteczki do higieny intymnej, ale no bałam się, że jeszcze mi to pogorszy sytuację.
Mhm.
Nic nie było takiego, czym bym mogła tam, wiesz, nawet zeskanować, żeby to kupić zaraz, ale po prostu, żeby użyć.
Mhm.
No i stoję, stoję, patrzę, a już w tej ręce drugiej, która, którą tak pod, podłożyłam sobie, mam jeziorko, nie?
O Jezus.
Więc się okazuje, że po prostu musiałam sobie przeciąć jakieś naczynie.
O.
<laughs> No. No i przychodzi w końcu pani, ona w ogóle odeszła od kasowania ludzi, więc w ogóle nasza znajoma nauczycielka z podstawówki była w, <laughs> przy kasie tamtej, więc odeszła od kasowania ich.
No. Okej.
Podchodzi do mnie i mówię, no dwie sprawy mam. Po pierwsze to coś z chlebem tutaj schrzaniłam. No i pani mi tam załatwiła sprawę tego chleba, nie?
No, mam dwie wiadomości.
A, a ta druga sprawa, ja mówię, no bo wie pani, bo ja się skaleczyłam tutaj, wrzucając, on tak i halo, halo, ja potrzebuję tutaj apteczkę, coś tam, coś tam, nie? I poleciała po tę apteczkę. Ludzie wszyscy stoją, wszystkim migają te kasy samoobsługowe na czerwono.
O nie.
Tamci stoją przy tej kasie, wiesz, normalnej i też czekają, żeby dokończyła ich kasować.
O nie.
Przybiega z tą apteczką, mówię, to pani chociaż tam potwierdzi tamtym państwu, żeby już sobie mógł... Nie, pani się nie przejmuje.
No.
Mówię, ale no mi palca nie ucięło. A myśli pani, żeby się przejęli, jakby ucięło? <laughs> No dobra, nie? I ona w panice, kuźwa, w tej apteczce i te pakiety rozrywa wszystko, taki gazik, ale kurwa jakiś duży, nie? Bierze następny. No nie wie, nie?
Ej, a bo to był jej dzień, w sensie, wiesz, ona pewnie na to czekała.
Ja nie wiem, czy ona na to czekała, bo wyglądała na przerażoną, nie? W sensie taka była zestresowana tym wszystkim.
Okej. Ale to super w ogóle, że tak się, wiesz, przejęła tym i też, no, pomogła ci w tym.
Znaczy, no, no ogólnie tak, no.
No.
I obok mnie był jakiś pan i on też czekał, bo kupował jakiś alkohol i czekał na potwierdzenie i on mówi...
Więc uznał, że będzie szybciej, jak się skaleczy.
<laughs> Nie, i on mówi, w tym pierwszym pakiecie pani wszystko będzie miała, nie? Więc znał się po prostu na apteczkach, na pierwszej pomocy, nie?
Aha, okej. Okej.
I ona taka była, no bo ojejku, bo to tak ten, że to, ta, że to taki stres.
No, no, no.
I on, może pomogę, nie? I ona mi dała gazik, żebym sobie przyłożyła. Mówię, ja chciałam tylko w zasadzie, nie wiem, żeby się wytrzeć, żeby nie brudzić tutaj dalej, żeby to zdezynfekować.
Mhm.
Ja nie muszę tutaj, żebyście mi robili jakieś nie wiadomo co, no ale bardzo chcieli wszyscy, nie? Nie dostałam żadnego plastra, nic do odkażenia. Jestem cała, ta krew już mi zaczęła zasychać na tych rękach, więc wszystko się klei. Dostałam tylko gazik i sobie go tak przyłożyłam. Ten facet mi zaczął obwiązywać bandażem, ale to było takie wszystko nieporadne, że zanim ja doszłam do samochodu, to to już mi się zsuwało.
No.
Więc whatever. No i ten facet tylko pyta, pani sobie da radę na pewno? Ja mówię, tak, no wolniej, ale ogarnę, nie? Bo widział, że mam trzy zgrzewki wody na kasie i ten, ale no rzeczywiście ogarnęłam.
Mhm.
Natomiast zanim dojechałam do domu, to już w ogóle nie miałam tego gazika na tym palcu. No ale to nie było, wiesz, no teraz to widać tylko skórkę, nie?
Eee.
Taką. No.
Okej, ale no.
Ale po prostu tak,
Ej, to jesteśmy siski.
no jesteśmy, zawsze byłyśmy.
Mam tu bliznę. <laughs> Jest to tak samo.
E, bo to nie jest jakoś tak super głęboko, tylko bardziej tak, wiesz, na płasko, nie?
No, tak ci podcięło po prostu skórę.
No.
Mm, no i tak o.
Mhm.
No i ogólnie lipa, nie? No bo wyobraź sobie, że jakieś małe dziecko po prostu sobie przychodzi i, i paluchem jedzie po tych kasach.
No tak, no szczególnie, że to jest na tej wysokości w ogóle, tak.
To jest nisko, więc to jest chore, że to jest niezabezpieczone. Lidl Polska.
No.
I napisałam do Lidl Polska na Instagramie, ale się nie odezwali.
Mhm.
A ja czekam na mój kuponik, nie?
No dobrze, no to zgłosimy się ponownie, tak, Lidl Polska.
Na wielokrotność tego złoty sześćdziesiąt Lidl Polska. No.
No, bo teraz jest po prostu rana, a mogłoby się to skończyć obcięciem palca.
A mogło nie być palca. Nie, ale tak szczerze mówiąc, to uważam, że to jest super opcja też dla tej kobiety, że mogła przetestować, co się robi w takich sytuacjach, na takiej sytuacji, a nie na rzeczywiście uje...
To prawda, na takim mniejszym... Mhm.
Przepraszam, palec.
<laughs> Już wcześniej przeklinałaś. <laughs>
Wiem! <laughs> Ale teraz tak mocno.
Ojejku, najwyżej jakiś taki fajny dźwięk tam wrzucimy, jaki byś chciała na przykład. Dobra, dziękujemy za story time.
Bardzo proszę.
Kończę.
Nie, nie mam joka.
Beska.
I nie mam joka, kochana.
Stop.
Ani jednego.
Kuba dzisiaj na noc wybył i to w sumie całkiem dobrze się składa, bo ja mam mm, zaplanowany wieczór montażu. E, właśnie zgrywam wszystkie rzeczy i na tego vloga, i na treści na Instagram, rolki organiczne i sponsorowane. Przed chwilą też nagrywałam jedną reklamę, wyszłam jeszcze z Rubinkiem i zaraz zamawiam sobie coś do jedzenia. Nie ukrywam, mam trochę warzyw od babci i myślałam, że może coś, wiecie, super zdrowego, smacznego dzisiaj sobie sama przygotuję, ale szczerze mówiąc czuję, że totalnie nie mam siły. Po wczoraj jeszcze trochę mnie trzyma takie, mm, no takie po prostu wykończenie emocjonalne. Czuję też, że jestem już trochę zmęczona fizycznie, więc z racji, że tak czy siak właśnie czeka mnie dzisiaj jeszcze sporo pracy, no to tej pracy w kuchni sobie trochę zabiorę. Więc podejrzewam, że zamówię jakieś azjatyckie, bo fun fact o mnie, jedzenie azjatyckie i pierogi z jagodami to jest coś, co mogłabym jeść dosłownie codziennie i by mi się to nie znudziło. No nie wspominając już oczywiście o omletach na śniadanie, jak od około półtora miesiąca czy dwóch miesięcy robię to praktycznie codziennie.